Witam serdecznie. Zanim złożę Wam życzenia, oświetlenie świąteczne w tamtym roku zakładałem. Podam linki w opisie. Tutaj zmieniłem oprogramowanie w tym roku. Tak jak widzicie, można znaleźć ten program na Arduino, jak wpiszecie sobie efekt BALL, ale oczywiście pod filmem w komentarzach zamieszczę program. Na co trzeba zwrócić uwagę? Trzeba zwrócić uwagę na programie, zresztą opiszę, w którym miejscu trzeba ilość diod, w zależności jaki macie pasek. Ja tutaj mam 5-metrowy pasek, jest 150 diod i połączony drugi 5-metrowy też 150 diod, także w programie musiałem napisać 300 LEDów i też wyjście danych. Ja już to szczegółowo wcześniej, rok temu, pokazywałem, jak to zrobić, jak zasilanie zrobić. Także tu jest taki efekt. Nie będę tam pokazywał Wam w programie, co jak ustawić, po prostu wczytujecie to do Arduino Nano. Ja tu akurat mam Arduino Nano do sterowania tych LEDów. I tak jak widzicie, to jest imitacja takiej odbijającej się kulki. Można ustawić sobie jedną kulkę, dwie kulki. Także taka to imitacja jest po prostu tak jak sam program jest do znalezienia w internecie BALL. Także tak to wygląda. Rok temu, tak jak już mówiłem, założyłem bez zero problemów, podpinam zasilanie, ewentualnie zmieniam sobie soft, jaki mi tam pasuje. I to jest takie światełko.
O, tak jak widzicie. Można sobie ustawić jeden kolor, szybkość działania, też przesuwania tego światła też można sobie w programie ustawić. Postaram się opisać tam po prostu wszystko w programie, byście wiedzieli, o co chodzi, a w razie pytań pod filmem zawsze, jeżeli mam tylko czas, pomogę. Tak na telefonie nie widać tego efektu, ale jest naprawdę fajny efekt. Fajne diody. Jak będę zmieniał kiedyś to oświetlenie, to po prostu zamówię więcej tych diod na metrze, bo teraz te ceny troszeczkę, bo wszystko w zależności od dolara, ale ceny trochę spadły i z AliExpressu można taniej kupić te diody, zaprogramować i fajny efekt. Także tak to wygląda. Tu jest początek. Trochę tak niewyraźnie to widać, bo odbijają się te diody od różnych przedmiotów, tutaj od rynny, od ściany, ale tak w rzeczywistości to naprawdę ekstra wygląda. Jeżeli założycie takie diody, swój własny program napiszecie, to w okolicy nikt nie będzie miał takiego programu i przede wszystkim satysfakcję. I właśnie dlatego w nowym roku życzę Wam, wiadomo, zdrowia to rodzina Wam życzy, znajomi, ale przede wszystkim oprócz zdrowia satysfakcji z tego, co robicie, z tych płytek, z programowania, z dużo zadowolenia, pożytku i trzymajcie się. Do następnego filmu. Piszcie w komentarzach, może jakieś macie propozycje. Zawsze nie tylko mnie, ale może kogoś innego zainspirujecie do jakichś nowych pomysłów. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.